Dzień dobry, witam was serdecznie. Z tej strony Awiti się kłania. Witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Chciałbym wam przedstawić to, że jestem szczęśliwy, bo udało się ogarnąć te pola z, z tym starym rzepakiem, którym mówiłem wam w poprzednich materiałach. Jak widzicie, tutaj już ładnie schodzi rzepaczek. Yy, Na następnych materiałach będziemy skupiać się tutaj w trochę podkarmieniu tego rzepaku, aby były lepsze plony. Najważniejsze, że urósł, że przetrwał zimę, że wykiełkował, już nawet ładnie wygląda. My w dzisiejszym materiale skupimy się na y, żniwach sorgo. Że kombajn już mam ustawiony, tam taki Mietek sąsiad podeszedł do mnie tutaj na gospodarstwo i ustawił mi ten kombajn pod sorgo, bo ogólnie on tylko z tego znany jest, że muci z bizonem pod sorgo, nie, nie muci innych zbóż, ponieważ ma tylko e, podpisaną mu jakąś umowę z jakąś tam firmą, że tylko potrzebują sorgo, więc on y, wszystkie pola obsiewa w sorgo, więc y, fajnie, kombajn przyszykowany, zalana ropa, woda. My teraz właśnie będziemy wsiadać do kuboty i podstawiać tam przyczepę, abyśmy y, mogli urobek y, sobie zładować z kombajnu na przyczepę. No i mamy tutaj właśnie naszą kubotkę, która sto, stała dłuższy czas, praktycznie pół zimy, więc podjedziemy sobie do przyczepy, napełn podczepimy, no i będziemy musieli zmniejszyć. No i dobra, podjedziemy sobie tutaj pod naczepę i będziemy zmniejszać burty, bo inaczej nie wysypiemy tego sorgo na naczepę. Ale cieszę się, że zaczęło zielonkować te pole rzepakowe. Bardzo mnie to cieszy. Więc to my sobie teraz ogarniemy tą naczepę. No i dobra, kochani, podczepiamy i jedziemy.
Także dziękuję wam za ostatni materiał w łapkach. Pragnę was przekonać do zostawienia pod tym materiałem. Właśnie jedziemy teraz na pole, podstawimy przyczepę i za chwilę będziemy odpalać naszego Fortschritta i jechać na to pole i żniwować sorgo. Jest to pole nie moje, było kupione od jednego z rolnika. Potrzebował szybkiej gotówki, szybkiego strzału gotówki, więc no postanowiłem, że kupię. Jedyny minus, że tam obsiane było tym sorgiem. Yy, mówił mi, że te sorgo jest najwyższej klasy ziarno, więc o to się nie martw, że będziesz miał z tego plon, nawet jak będzie zachwaszczony. Więc no za chwilkę dojedziemy na to pole i zobaczymy. Mam nadzieję, że nie oszukał mnie, a jak nawet oszukał, to nic z tego, przynajmniej mamy kolejne pole do obróbki. Powolutku, powolutku rozwijamy gospodarstwo. I widzicie, to tutaj sorgo już ładnie jest. Zobaczymy sobie oczywiście, jak nasz Fortschritt yy, sobie z tym poradzi. Więc ja zaraz do was wrócę. Już będziemy w kombajnie. No i dobrze, kochani, jesteśmy już w naszym kombajniku. Po raz pierwszy będę nim kosił, bo od kupna tej gospodarstwa sto, stał tutaj nieużywany przeze mnie, więc zobaczymy, czy on w ogóle odpali. O, już się bałem, że nie odpali. No i co, będziemy ruszać na to pole. Mam nadzieję, że da radę ten kombajn. Więc kochani, ruszamy. Mam nadzieję, że dojadę bezpiecznie na pole, że się nic nie zepsuje.
To co, widzimy się za chwilę. Dobra, kochani, już jestem na polu. Tutaj sobie otworzyłem drzwi, żeby trochę powietrza wpadło. Pootwierałem burty, więc będziemy testować przed żniwami, bo jeszcze, kochani, nie udało mi się nim kosić, więc chcę sprawdzić, czy wszystko tutaj chodzi, czy nic nie jest luźno. Tak chaotycznie podchodzę do tego, bo nawet go nie ustawiałem. Sąsiad, jak mówiłem, ustawił i nawet tutaj nie ogarnąłem tego tematu związanego z smarowaniem lub sprawdzeniem, czy wszystko chodzi. Więc poleci na żywca. Mam nadzieję, że się nic nie rozsypie, że damy radę skosić to sorgo. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Kochani, wsiadamy, odpalamy mucarnię i header. Mam nadzieję, że się nic nie rozsypie. Trzymajcie kciuki. Widzę, że wszystko chodzi jak powinno. Zamykamy i wchodzimy, wjeżdżamy w pole. No na razie wygląda, widzowie, że muci ładnie. Będziemy musieli jeszcze szukać jakiejś e, pojemności pługa do zaorania tego pola po sorgo. Na razie ładnie muci. Się zatrzymamy, zobaczymy, jak tutaj to co sypie. No tutaj takie parę ziarenek jest, ale jest dobrze. Myślałem, że będzie gorzej. Więc mucimy dalej, kochani.
I powiem wam, kochani, nie przejechałem całego przejazdu dookoła, tylko tutaj, tam i tam i mamy pełny zbiornik, więc yy, jestem w szoku. Palimy kubotę i podjeżdżamy. Ciekawi mnie, czy zapełnimy tą dużą przyczepę. Jestem w szoku. Ładnie nawet kosi, tylko tam w niektórych momentach pusz-, przepuszczały no, noże y, te łodygi, więc nie obcinało ich, więc y, albo do wymiany będą bagnety, albo po prostu do naostrzenia, więc będę musiał to zmonitorować po, po tych żniwach, aby mi się to nie wydarzyło podczas żniw y, rzepakowych, bo wiecie, mamy tylko to pole sorgo i rzepaki. No zobaczymy, zobaczymy, kochani. Tutaj troszeczkę wjechaliśmy w pole sąsiada, ale to nic nie szkodzi. Także mucimy, mucimy dalej. Chciałbym spróbować zebrać to na dwa przejazdy, a nie na trzy. No ale zobaczymy, zobaczymy, kochani, jak to wyjdzie.
Na razie kombajn daje radę. Zasługa sąsiada, więc mu się jakaś soplicówka należy lub jakaś tam wódeczka za ustawienie kombajnu. Nawet ustawił wiatr, wszystko tak, żeby to miało ręce i nogi. Widać doświadczony rolnik w postaci zbioru sorga, więc jeszcze chciałem go, żeby przyjechał tutaj mi wykosił moim kombajnem, ale niestety chłop ma też swoje pola do obróbki. Powiedział, że bardzo by chciał, ale no niestety nie da rady. Więc mam nadzieję, że ukusimy jeszcze jeden zbiornik z tego pola. Naprawdę nie spodziewałem się, że sypnie nam cały zbiornik. Jestem naprawdę w szoku, w szoku. My ogólnie, kochani, to e, powoli się rozwijamy. Wieczne jakieś tam problemy związane z sąsiadami tutaj koło mnie, którzy mieszkają, czy z urzędami się szarpanie. No, dlatego dajcie czas, dajcie mi czas, powoli rozwiniemy gospodarstwo. Przydałby się ktoś z rodziny, żeby mi wspomógł pracę na gospodarstwie, bo jest tego i karmienie kur, i zbieranie jajek, i e, szykowanie maszyn. To też schodzi. Na szczęście nigdy nie zasieję tego sorga, na, jeżeli nie będę wiedział, jak tu ustawić ten kombajn. Więc będziemy musieli posiłkować się sąsiadem. Mam nadzieję, że nam sąsiad powie, jak ten kombajn ustawiać pod sorgo. Bo wiadomo, w nowszych kombajnach to ustawiasz na komputerze, on przestawia wszystko, sita, wszystko mocarnie i, i inne rzeczy i tylko bierze w pole. W tych starych kombajnach niestety musisz wszystko sam ustawić, wyregulować, żeby to miało ręce i byt. I mamy znowuż pełny zbiornik, więc dwa piękne zbiorniki weszły i jeszcze tu kawałeczek wejdzie, więc superancko, cieszy mnie to bardzo.
Dobra, kończymy te żniwa sorga. Jestem naprawdę miło, miło zaskoczony, że dwa i trochę zbiornika będzie. Z takiego małego kawałka. A wyczepię wszystko. No i kochani, mamy dwa i trochę w kombajnie, więc jestem zadowolony. No i dobra, takim o, owocnym akcentem zbioru sorga dziękuję wam bardzo za oglądnięcie tego materiału. Zapraszam na kolejne. I co? Dobrego dnia życzę wam wszystkim. Na razie, hej.